Siema, YouTube, pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie dzwonki. Wbijajcie na Snapa i na Instagrama i na Facebooka też mojego. I będę nagrywał i może będę rapował z Wolfczaro. Wolfczaro rapuje na, na Load Label. Może będę tam też rapował z labelem z, z Wolfczaro. Więc zaczynam śpiewać Malik Montana pliki, pliki. Pliki, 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 odliczenia, mam odciski, rękawiczki, rękawiczki po odciski mają na policji. Pliki, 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 pęka gumka, to nie Durex. Recepturka owinięta wokół stosu stówek. Pliki, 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 odliczenia, mam odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, pliki, pęka gumka, to nie Durex. Recepturka owinięta wokół stosu stówek. To pole Chimeres, na jak, bo biało jest wszędzie, na jak, na twoim osiedlu, na jak, na moim t-shircie, na jak. Mi robią tu przejście, ty stoisz w kolejce. Chcę zrobić mi zdjęcie, jakbym był na ko kom komendzie, komendzie, ale witchę tak, że, że, że on widok wszędzie, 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 swędzi nos, widok swędzi nos, widok swędzi nos. Jak nie trap, to wracam na blok, to wracam na blok, już idę, to wracam na blok. Nie płacę podatku, nie.
Czekaj. Czekaj, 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 muszę ci coś pokazać.
Wysoki sąd, wysoki sąd, pieniędzy nie mam tam w banku, ja w gotówce trzymam sos i czuję się jak ksiądz, i czuję się jak ksiądz, kiedy proch zamieniam w sos, bo tu trafiony los jest rzadziej niż raz na stos. Pliki, pliki, odliczenia, mam odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, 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 pęka gumka, to nie Durex. Receptorka owinięta wokół stosu stówek. Cipy, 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 od ruchania mam zakwasy. Ja biorę na testa skład, wysyłam je do pracy. Każdy incognito, bo mich nie chce iść na wczasy, a wy, wyślę narzeczoną, gdy, gdy zabraknie mi tu, zabraknie mi tu kasy, kasy. Bity, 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 jak te pizdy rozjebane. Kutas taki długi, że obijam go kolanem. Połóż z boku, obiję.
Kutas taki długi, że obijam go kolanem, w gaciach trzymam zioło faja jebie mi towarem, a przy sobie, przy sobie kilka szmat, ale jest pozamiatane. Dzicho dupy e Erasmusa, młode Włoszki i Hiszpanki. Dzicho orangutan wchodzi, to się trzęsą, trzęsą szklanki. Jak jesteś już zmęczona, to mi wołaj koleżanki, a jak każda jest zrobiona, to mi kurwa dzwoń po, dzwoń po taksi. Pliki, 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 odliczenia mam odciski, rękawi. Pliki, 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 odliczenia mam odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, pliki, pęka gumka to nie dureks, recepturka owinięta wokół stosu stóweks. Pliki, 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 odliczenia, odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, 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 pęka gumka to nie dureks, recepturka owinięta wokół stosu stóweks. Nie płacę podatku na jak chcesz tańczyć, to zrób na jak tu ha, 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 tu Ahmed to zawód, na jak twój ziomek kalaruch, na jak nie płacę podatku, chcę tańczyć, to zarób tu Ahmed to zawód, twój ziomek kalaruch, kalaruch. Pliki, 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 odliczenia, mam odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, pliki, pęka gumka to nie dureks, recepturka owinięta wokół stosu stóweks. Pliki, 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 odliczenia, mam odciski, rękawiczki, bo odciski mają na policji. Pliki, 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 pęka gumka to nie dureks, recepturka owinięta wokół stosu stóweks. Subskrybujcie i klikajcie dzwonkę, lajkujcie, wbijajcie na mój kanał. Pozdrawiam youtuber i pozdrawiam kanał Wolfczaro i Lord Label. Pozdrawiam kanał Lord Label i kanał Wolfczaro. I subskrybujcie kanał Wolfczaro i Lord Label. Wbijajcie na Instagrama i na Snapa i na mojego Facebooka też.